Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. W programie C G E O w module S W D E przy generowaniu pism istnieje możliwość zaczytania dowolnych zmiennych danych opisowych projektu. Jak to wygląda w praktyce? W danych opisowych mojego projektu umieściłem nowe pole pod tytułem sąd. I w tym polu wpisałem informację Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, czwarty Wydział Ksiąg Wieczystych. Chciałbym, aby w przygotowywanym piśmie te informacje zostały automatycznie zaczytywane. Zatem przechodząc do modułu S W D E, zakładka pisma, edytuję właściwy szablon, przykładowo zawiadomienie. Wchodzę w edycję treści i chciałbym tutaj podczytać informację z tej zmiennej z opisu projektu. Właściwy sąd i teraz wstawiam tą zmienną, a więc wstaw pole z opisu projektu C G E O i wpisuję dolar P i nazwę tej zmiennej w C G E O, a więc sąd. Następnie zapisuję szablon i daję wygeneruj pismo. I program zaczytał tą zmienną z danych opisowych projektu, tak jak tego sobie życzyłem. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C G E O.